Halo, halo, cześć widzowie na kolejnym odcinku z casedropa. E, No i dzisiaj będą dwa odcineczki w dniu, e, później jeszcze sobie wrzucimy odcineczek wieczorem e, i wieczorem będzie skinek do wygrania i będą e, wyniki losowania z, pop- e, z dwóch odcinków wcześniej na skinka właśnie. E, Z tego co dobrze pamiętam, to był Cyreksik, więc jeżeli ktoś jeszcze tam nie wziął udziału, no to zachęcam do tego, żeby wbić tam dwa odcinki wcześniej, e, wziąć sobie udział, no i czekać na ten odcinek wieczorny, ponieważ tam będą wyniki, no i będzie kolejny skinek do wygrania. E, A dzisiaj będziemy sobie tutaj e, testować kącik twórców. E, Zobaczymy, będziemy otwierać po pięć skrzynek z każdego. E, I zaraz wam powiem, dlaczego też te dwa odcinki będą się łączyć. E, Ale przejdźmy sobie jeszcze tutaj na stronkę i powiem wam, że mamy giveaway sześciogodzinny, codzienny, tygodniowy, miesięczny. Żeby wziąć u- w udział w giveaway sześciogodzinnym, wystarczy mieć casedrop kropka e u w niku e, i także dostaniemy wtedy dzienny bonus. E, I będziemy mogli sobie otworzyć za darmo tutaj skrzyneczkę i zdobyć jakieś fajne nagrody, na przykład jakiś balansik na to, żeby sobie tutaj otworzyć jakąś skrzynkę. E, tutaj mamy metody płatności takie jak PayPal, PaySafeCard, przelewy, G dwa Pay, S M S-em. E, no i do, otrzymujemy jeszcze przez trzy dni serduszka dodatkowo, które możemy sobie potem użyć na evencie miłosnym i otworzyć na przykład taki e, Chrome Gift, w który da nam jakieś tam nagrody. E, ale my już oczywiście przechodzimy sobie tutaj do stronki. No i dlaczego dzisiaj będziemy testować właśnie tutaj ten kącik twórców? Ponieważ będziemy otwierać po pięć skrzynek z każdego tutaj, e, z, z każdej skrzyni, e, bo będziemy potem, wieczorny odcinek będzie od pięćdziesięciu złotych do kosy i będziemy otwierać tą skrzyneczkę, która wypadnie najlepiej po prostu na tym odcineczku. E, więc otwieramy sobie po pięć, będziemy sobie pojedynczo na spokojnie otwierać i zobaczymy. Ta skrzyneczka, która właśnie najlepiej wyjdzie z tych pięciu, e, wieczorem będzie jakby skrzynką, od której będziemy szli do kosy, więc myślę, że naprawdę fajnie połączenie. E, tutaj na razie skrzynka Tom dwa dwa trzy, e, dała bardzo słabo, duży minus, bardzo duży minus, po raz kolejny duży minus z tego co widzę. E, tak, no to już chyba wiemy, że tutaj tej skrzyneczki raczej nie będziemy tutaj otwierać wieczorem. No i oczywiście, jeżeli to oglądacie, no to pamiętajcie, że dzisiaj streamek koło godziny dwunastej będziemy sobie grać w C S K e, i porozdajemy skiny, co dziesięć minut mniej więcej będzie skin do rozdania. Przy okazji właśnie będziemy grali w C S A, bo też chcę troszeczkę urozmaicić te skinki, e, skinki, boże, live'y. E, więc okej, dobra, w końcu mamy coś na plus, w końcu mamy coś na plus, osiemdziesiąt siedem złotych Neon Revolution. No i ostatnia skrzynka z tego rodzaju i dostajemy po raz kolejny tego U S P A. E, no, powiem szczerze, no dobra, tutaj dobrze, dwa razy na plus, czyli tutaj mamy dwa razy na plus, dwa razy totalnie minus, e, no i raz tak na minus chyba piętnaście złotych, coś takiego. E, więc e, no, w ostatecznym rozrachunku wyszło to tak średnio, ale lecimy teraz ze skrzynią Saja. E, dobra, tu mamy M P dziewięć Hydrę, która jest raczej dość słaba, trzynaście złotych, tak jak mówiłem. E, no ja tutaj uważam i tak, że skrzynia Rudego e, najbardziej odda, tak mi się wydaje, no zawsze, zawsze najlepiej mi się tą skrzynię Rudego otwierało. E, Okej, ta po raz kolejny, dwa pierwsze strzały, e, i bardzo słabiutko.
No tutaj musiałaby kosa wypaść chyba z tej skrzynki, żeby, żeby ona poszła do góry. E, dobra, pięćdziesiąt dwa, no dobra, dwa złote do przodu, czyli mamy, dobra, kolejny plus. Dwa minusy mocne i jeden plus. E, I okej, tutaj też będzie plus najprawdopodobniej. E, sześćdziesiąt dwa złote, okej, no jeżeli tutaj skrzynka da plus teraz, e, no to ona będzie w tym momencie lepsza od poprzedniej, ale niestety nie daje nam plusa. Daje nam niestety wielki minus, więc no okej, na razie skrzynia Tom dwa dwa trzy jest lepsza, chociaż i tak jest bardzo słaba. E, no i teraz przechodzimy do skrzyni, w której jakby pokładam największe nadzieje, bo najlepsze dropy mi z niej leciały. No i chyba pochwaliłem za bardzo. No dobra, tutaj mamy minus, ale najmniejszy minus z tych największych, że tak powiem. E, dobra, i dobra, mamy U S P Cortex. Jeżeli będzie w StatTraku, to będzie dobrze. osiemnaście, dobra, tak średnio, czyli tu mamy jedną średnią, jeden duży minus. Kurde, no dzisiaj nie oddają te skrzynki, dzisiaj totalnie nie oddają, szkoda, że nie ten Icarus. E, A W P Atheris szesnaście, słabo. Kurde, na razie jest kiepsko, na razie jest kiepsko. Musiałaby kosa to wypaść albo jakieś rękawiczki, żeby wyszła na plus ta skrzynka. E, dobra, mamy petkę dalej na minus, czyli skrzynia rudego, no jeżeli nie trafimy teraz kosy ani, ani rękawiczek, chyba że coś za trzysta złotych, no to będzie lipa, no i tutaj wiadomo, że ten digielek nie jest tyle warty, no ale jedna na plus, ok, czyli jednak skrzynia rudego dzisiaj nie oddała. E, dobra, skrzynia Furusia, w sumie tej skrzynki to jeszcze nie otwierałem. Zobaczymy, może ona, może ona da, co, e, da coś tutaj nam. E, I okej, mamy Galila, który jest mało warty, ale nie jest tak źle, dwadzieścia osiem złotych. E, na razie najlepiej się zapowiada ta skrzynka, zobaczymy jak będzie dalej. Ojojoj, szkoda, że nie zatrzymało się wcześniej. Dobra, tutaj mamy słabiutko. No i jeszcze trzy razy klikniemy sobie tą skrzyneczkę, no i miejmy nadzieję, że wyleci coś dobrego. Ale wypada słabo, wyda-, wypada słabo. Dobrze zaczęła skrzyneczka, ale teraz, e, ale teraz słabo wyszło. No i dalej, kurde, jakby chociaż ten Neon Revolution. E, więc na razie dalej pierwsza skrzynka chyba najlepsza, chociaż i tak była słaba. Więc zobaczmy, co w ostatnim. No i znowu szkoda, że nie Bloodsport albo e, A W P Neo Noir. Znowu mamy to samo, więc tutaj po raz kolejny słabo. No i ostatnia skrzynka, która może uratować honor e, tutaj kącika twórców, skrzynia D M G. Zobaczymy, zobaczymy. No fajnie, bo jakby z tego D M G coś siadło. I tutaj mamy petkę. Eee, Okej. Się nie zapowiada, żeby coś siadło dobrego. Chociaż dobra, jest Orionik. Jeżeli będzie w jakimś tam stanie, to będzie na plus. Dobra, siedemdziesiąt jeden złotych. Eee, czyli jedna skrzynka do przodu. I co dalej? Mamy OK, Mac Technologia, Factory New. Nie, Field Tested, dwie dyszki. No tak średnio, no ale nie jest najgorzej.
I teraz U S P Flashback. Słabiutko. I ostatnia, czy dwie jeszcze? E, kurde, nie wiem. Chyba ostatnia, chyba ostatnia. E, która daje nam decimatora. Pięć dych, okej. E, to była ostatnia, tak. No dobra, no ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, którą skrzynkę tutaj otwierać. E, no ale i tak będę ten odcinek nazwa-, nagrywał po live'ie, więc, e, ci, co jeszcze o-, zdążą oglądać sobie to przed live'em, e, no to możecie napisać w komentarzu po prostu, jaką skrzyneczkę tutaj mamy otwierać właśnie. E, a ja wtedy zobaczę, jakich było najwięcej komentarzy, no i po prostu ją otworzymy, a jak nie, no to po prostu zdecyduję sobie tak. E, no bo ciężko, ciężko wyłonić tutaj tak naprawdę jakąś najlepszą skrzynkę, no bo każda dała tak średnio mocno. E, dobra, to teraz na upgraderze chociaż sobie tutaj może odkujemy się. Jakbyśmy zrobili coś chociaż za tysiaczka, byłoby naprawdę spoko. Na razie fajnie siada. E, na razie nie zapeszając, wsiada dobrze. Dobra, teraz lewa. Okej, dobra, fajnie siada, fajnie siada. E, dobra, niech teraz to zrobi i wtedy polecimy sobie na półtora wszystko. Okej. Dobra, upgrader dzisiaj e, totalnie na plus. No i teraz dobra, to jeszcze na plus wyjdziemy, jeżeli to wyjdzie. Jeżeli to wejdzie, to będziemy jeszcze na plus. Wrzućmy sobie może balans, żeby mieć pewność. I siedemdziesiąt pięć procent. I siadło. Okej, no dobra, no to i tak jesteśmy na plus z tego odcineczka, więc naprawdę spoczko. Sprzedajemy sobie tutaj tego bajonecika. E, No i piszcie sobie w komentarzach właśnie, e, jaką skrzyneczkę będziemy wieczorem otwierać. Ja sobie to nagram, wrzucę wieczorem i będzie kolejny skinek do wygrania. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemanko.